Witam Państwa, w dzisiejszym wideo chciałbym omówić właściwości lecznicze, medyczne soku z selera oraz samego selera. Chciałbym odpowiedzieć na Wasze pytanie, zadaliście mi w ostatnim moim filmie, czy sok z selera właśnie jest zdrowy, czy warto go pić, jeżeli warto, to kiedy i w jakich ilościach. Także chciałem omówić to w tym wideo, chciałbym również Państwu wytłumaczyć, w jakich schorzeniach czy problemach medycznych seler lub sok z selera może być właśnie przydatny. Także zapraszam do oglądania tego wideo, zapraszam również do subskrybowania oraz zostawienia lajka. Pomaga mi to zwiększyć oglądalność tego kanału. Seler oraz sok z selera są bardzo dobrymi rozwiązaniami, jeżeli chorują Państwo na wysokie ciśnienie krwi oraz dnę moczanową, tak zwany artretyzm. Wynika to z tego, że w selerze mamy kilka związków chemicznych, takich naturalnych związków chemicznych, które właśnie są obecne w tej roślinie. Jednym z nich to jest właśnie N B P, czyli butylphthalide z angielskiego. To N B P jest obecne w łodydze selera i N B P działa na ścianę waszych tętnic. Pomaga to właśnie obniżyć wysokie ciśnienie krwi, ponieważ te tętnice po prostu się, że tak powiem, rozkurczają. Dlatego to może Wam pomóc, jeżeli chorujecie na wysokie ciśnienie krwi. Musicie natomiast pamiętać, że tak jak powiedziałem, N B P jest obecne w łodydze selera, czyli w przypadku, gdy właśnie nie spożywacie samego warzywa, a wyciskacie ten sok z selera, to no, możecie nie dostarczyć po prostu odpowiednich ilości N B P, przez co może Wam to praktycznie nie, nie, nie pomóc i nie przynieść no, korzyści, tak? Dlatego przy wysokim ciśnieniu krwi raczej bym, raczej bym polecał spożywanie samego warzywa, a niekoniecznie soku z selera. Natomiast przy dnie moczanowej takim innym związkiem chemicznym jest luteolin, po polsku to jest chyba luteolina. Jest to związek, który właśnie może pomóc przy dnie moczanowej, tak zwanym artretyzmie. Jeżeli Państwo mają problemy właśnie ze stawami, te stawy są opuchnięte, mają Państwo bóle stawów, to właśnie ta luteolina może pomóc uregulować, zmniejszyć ten stan zapalny i pomóc Państwu właśnie nie tylko z bólem, ale nie tylko z symptomem, nie tylko z bólem, ale właśnie w leczeniu tego artretyzmu naturalnie. Także to są takie dwa związki chemiczne, które są obecne w selerze. Także odpowiadając na pytanie, jeżeli chorujecie na wysokie ciśnienie krwi, to polecam jedzenie selera, natomiast jeżeli macie dnę moczanową, to możecie wybrać sok z selera lub po prostu samo warzywo. Takim drugim rozwiązaniem, jeżeli nie lubicie selera, nie lubicie soku, nie macie czasu go wyciskać, to polecałbym ekstrakt z nasion selera. On również ma bardzo duże ilości tego N B P i on może Wam również właśnie pomóc przy wysokim ciśnieniu krwi. Także reasumując, jeżeli chorujecie na wysokie ciśnienie krwi, Polecałbym spożywanie trzech do pięciu łodyg selera dziennie, natomiast jeżeli chorujecie na dnę moczanową, artretyzm, to polecałbym tak samo, przynajmniej trzy do pięciu łodyg dziennie lub dwie szklanki soku z selera. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania do tych wiadomości, to proszę pytać w komentarzach. Tutaj chciałbym tylko jednak zaznaczyć, że te wiadomości, które Wam przedstawiam, no, jest to naturalne leczenie schorzeń medycznych, chorób. Jednak chciałbym zaznaczyć, że nie jest to coś, co... E, znaczy musicie pamiętać o tym, że po prostu nie jest to jedno rozwiązanie, które Wam pomoże. Musicie natomiast pamiętać o dobrej diecie, e, o spożywaniu e, wartościowych pokarmów, również o treningu. Musicie pamiętać o tym, że lepiej to skonsultować z, z lekarzem e, oraz farmaceutą, że po prostu ten seler nie może być, może nie być wystarczający, jeżeli chodzi o te schorzenia. E, Takim drugim, drugą rzeczą, którą chciałbym zaznaczyć, jest to, że e, pomimo tego, że wiadomości, które przedstawiam, jak najbardziej są poparte badaniami medycznymi, to nie ma tych badań dużej ilości. Wynika to z tego, że po prostu firmy farmaceutyczne no niestety nie inwestują w badanie naturalnych rzeczy takich jak seler, po prostu, po prostu im się to nie opłaca. I myślę, że w przyszłości do pięciu do dziesięciu lat takie badania będą obecne, ale myślę, że jest to po prostu remedium naturalne, że łatwo to sprawdzić, że możecie Państwo spróbować faktycznie jeść zwiększone ilości selera i mogę Wam powiedzieć, że po prostu naszym klientom oraz pacjentom, których widzieliśmy w szpitalu i sami właśnie czegoś takiego próbowali, faktycznie im to pomaga. Dlatego zachęcam Was do spróbowania, zachęcam Was do spróbowania właśnie jedzenia zwiększonej ilości selera lub tego soku z selera. Myślę, że to już wszystko, ponieważ przedłużam. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania i do zobaczenia w następnym wideo.